3, 2.
Cześć.
Tutaj.
WOŚKA.
Patrz, i to nie jest green screen. Mogę sobie wziąć szyszunię i ją nawet rzucić.
O kurde. Cześć.
Tutaj.
WOŚKA.
Na wstępie chcę pokazać, to nie jest green screen. Mogę szyszunię wziąć, rzucić. Dobrze, nie trafiłem tym razem.
No prawie żeś rozwalił.
To od czego zaczniemy?
Nie wiem.
Może od tych list.
Od listów elektronicznych powiadasz?
Tak, to nie jest głupi pomysł, nie?
Ale musimy wprowadzić Huberta, bo nie ma pojęcia, o co chodzi w ogóle.
Tak.
A więc tak,
Jakbyście mi przedstawili cały pomysł, o co chodzi, to byłbym wam wdzięczny. Myślę, że nasi słuchacze także.
No to co?
to jest taka idea.
Przedstaw mu.
Jest taka idea, żeby... Bo wiesz, nie będziemy mówić firmy, ale wiesz, że nie ma miejsc czasami w busach.
Tak. W naszym przewoźniku, tak?
Tak,
Tak.
Tak.
tak. I ja bym tak sobie stwierdził, że i tak dużo ludzi się nie zabiera. Po prostu na dworcu postawić taką budkę, jak masz w McDonaldzie, do orderów.
No. No.
I tam się wpisujesz, podajesz swój PESEL, żeby nie było, że ktoś za ciebie robi. Pokażesz swoje ID. I uwaga, to najlepsze. Masz listę sporządzoną i losuje ci to na losowe.pl.
Czyli takie jakby bukowanie, czy...
Takie jak pani szanowna Teresa
Tak.
I później...
Chińska losuj.pl, rozumiesz?
Tak. <laughs> I później jest taki check-in przed tym, co nie? Kto jest,
Tak.
Tak.
jak nie ma, to wylosują następną osobę.
Tak, tak, tak.
Tak, czaję.
Dokładnie tak.
Jeśli...
I powinien być też taki check-in, wiesz, na miejsca przy klimie i tak dalej, przy oknie, wiesz.
To już tak...
To już później, w późniejszym
To już później,
Już później.
etapie, jak
tak, no.
To zależy, czy w ogóle jest klima.
się w ogóle rozwinie.
Tak. <laughs>
Od busu też zależy. Ale co byście powiedzieli na taki pomysł? Ja myślę, że jest git.
Ja bym powiedział, żeby aplikację zrobić, a nie na dworcu, bo zanim my dojdziemy do dworca, to inni się wpiszą szybciej.
Znaczy, bo też powinny być check-iny, że wiesz co, wpisujesz się na przykład...
Nie, ale chodzi o to, że zapisy po prostu z 5 minut przed odjazdem.
No, to
Jak wszyscy będą, jak już wszyscy będą w
No dobrze,
no bo tak to byś się zapisał o, nie wiem, o 8 byś się
ogóle.
Czyli zapisy, tak, czyli zapisy by trwały 8 godzin, tak?
zapisał na check-in na 14, to trochę tak lipa.
Jakby byli milion ludzi, no super.
No, na przykład. I takie jak dropy.
Na przykład też tak może być.
Tak. O kurwa, lata mi tu coś. Aaaa.
Ej, bo trzeba będzie pipkować,
Ej, bo będzie pipkać.
Pip.
Nie.
kurwa! Chuj!
Przekleństwo!
<laughs>
Bo komary, najbardziej potrzebne zwierzęta.
No właśnie, jebane komary.
Właśnie, co sądzicie o komarach? Co sądzicie?
Bardzo dobre są dla środowiska.
Ja myślę, że naszemu kanałowi przydałaby się jedna rzecz. I by było w klimacie.
Tak.
Ja myślę, że wiecie, o co mi chodzi.
Jaka? Nie mam pojęcia.
Graliście może... Nie pamiętam nazwy gry. <laughs> Ale była na PlayStation.
No to raczej tak. No.
I Uncharted, tak, Uncharted.
Uncharted, no kurde.
Yeah.
No i zazwyczaj miał pochodnie przy sobie.
No miał.
Ja bym postawił tutaj na środku gdzieś taką pochodnię, tam co odstrasza komary. I by klimatycznie pasowało się.
Powiem tak, można to rozważyć, ale musicie dawać donaty najpierw.
A na dole macie Patronite'a.
Znaczy czekaj, bo to jest podcast, to oni się na nas nie patrzą, więc słuchajcie, musicie dać donaty.
Tam na dole jest link do Tip and Donation i dawajcie donaty na pochodnie.
Na 1000 zł miesięcznie na Patronite robimy streama.
A może taką lampę,
Dokładnie. W trójkę.
W trójkę.
może taką lampę zabijającą kamary.
Kamary, tak, można.
Kamary.
Tak, taką niebieską.
Ej, ale jakby 1000 zł było miesięcznie, to można robić noc w lesie.
Tak.
Tak, noc w lesie to jest idealny pomysł na w ogóle odcinek.
Drunk stream las.
Nie, ty cicho, lepiej nic nie mów o drunk streamach, bo nie legit.
Bym pokazał, może ja bym, później pokażemy scenerię. Jakoś.
Jaką scenerię?
Gdzie jesteśmy?
No ale to po prostu wstań.
Pa.
Jesteśmy w lesie.
Zobaczę na podcaście, yeah!
Yeah.
Yeah!
Proszę zobacz.
Ale pięknie. Czekaj, ja w ogóle wezmę, zrobię ten.
I jeszcze raz udowodnię, to nie jest green screen.
Mamy też drugą kamerę.
To nie jest green screen.
To nie jest green screen. Tu jest w ogóle kamera jeszcze inna.
Yeah.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Właśnie do niej macham.
Tak, takie światło.
Tutaj jest?
Takie mamy, proszę Państwa, oświetlenie tutaj u nas w studiu.
To jest oświetlenie naturalne. Trzeba je kurwa złapać, znaczy złamać.
Oświetlenie w studiu.
Aj, aj, aj.
Czekaj, ja je może po prostu zasłonię.
Tak, weź je zasłoń, ja pokażę tą kamerę, bo to najistotniejsza rzecz.
Gdzieś tutaj.
Ta jeszcze trochę w prawo. O, zajebiście. Ej, ej. Widać kamerę teraz ładnie, pięknie. Dobra. I to nie jest green screen.
Wracam.
To nie jest green screen. Oj, oj, oj.
Ej, wiecie co? Bo mi pisze, że część funkcji została ograniczona, bo się telefon przegrzewa.
Poczekaj. Tutaj widać nasze studio.
Tak, to jest studio WOŚKA.
Więc to nie jest green screen, jeszcze raz powtarzamy.
Nie. A ten laptop ma z 20 lat i jest skręcony na śruby.
A, to tam.
Ale się... Donaty, bo potrzebujemy, naprawdę.
I potrzebujemy też donaty, bo druga kamera się nam przegrzewa i jest problem.
Wyślijcie nam hajs swoich rodziców.
A jeśli mówimy o itemkach takich, za które się płaci, to może widzieliście drop Yeezy w Warszawie.
Tak, tak. Dropis oczywiście. Nie, może Hubert nie widział.
Ja nie widziałem, ponieważ jak każdy wie, ja nie jestem w temacie mody, streetwearu, ani innych takich rzeczy pochodnych typu, wiecie, kurwa.
Czekaj.
Rozumiem, rozumiem, ale to powinieneś widzieć, po prostu powinieneś.
No akurat powinieneś.
Wiesz co? Grałem wtedy w War Thundera, także...
Powiem tak, byliśmy tam nad Zaladą w takim jednym miejscu.
Szacunek.
A, w tym takim śmiesznym sklepie.
No.
Takim drogim.
No Witkacu.
O, co taka brzydka bluza kosztowała tyle pieniążków.
Dokładnie tak. No, co sądzicie o wydawaniu pieniędzy na głupoty?
Ale nie,
Czytaj bluzy.
Nie ma sensu, nie ma sensu. Ja
Ale...
ale wróćmy,
bym kupił wszystkie czarne
Do czego?
do dropu.
itemki.
No, do dropu, no.
Wróćmy, bo ty Hubert nie widziałeś, ale ci przybliżę. No tam generalnie jeden sklep odwołał drop jeszcze przed dropem. Jeszcze po prostu przed.
No, tak?
A drugi po prostu nie zaczął sprzedawać właśnie w Witkacu, bo rozwalili bramkę antywłamaniową.
A dlaczego tamten sklep przestał jakby dawać ludziom możliwość zakupu już przed oficjalną możliwością zakupu?
Kurwa!
No bo nie było... Sklep nie chciał robić list. Tam było kto pierwszy, ten lepszy i wiesz jak to było.
Aha, no, dobra.
I tam co chwilę policja przyjeżdżała, to odwołali, nie chcieli niszczyć nic.
I się...
No,
Dobra, mhm.
Rozumiesz?
Rozumiem, Polaki, kurwa, się zaczęło tam.
no jak na no ale to też jest...
No, dokładnie.
Nie można Polaku, to jest wina też sklepu trochę.
No, nie powiedziałbym.
No ale zabronienie listy robić.
Ale tu komarów.
No, ale to właśnie przez to, że jesteśmy Polakami i jebanymi zwierzakami.
To też.
<laughs>
Przez to zabronili.
Leci mi tu.
Historia się nazywa Legnica.
Legnica, okej.
I żyjemy w pięknym państwie,
To prawda.
w którym za dobroć wynagradzają, nie wynagradzają, a jeszcze karają.
Jak najbardziej.
To niedawno była taka sytuacja, czytałem sobie, uwaga, że był wypadek samochodzików, tak, na jakiejś tam drodze, nie wiem, nie pamiętam.
Mhm. Okej.
I jechał sobie ziomek na rowerze.
No.
Zatrzymał się, żeby pomóc i gdy wrócił, zgadnijcie, co się stało.
Gdy wrócił, ale kto wrócił?
Ten ziomek, co na rowerze jechał i chciał pomóc i tam pomógł im.
Ale gdzie wrócił?
No, do miejsca, gdzie no po prostu, bo on tam stanął i poszedł pomagać.
No.
I gdy wrócił, to nic nie mogło się stać.
Aha. A,
W Legnicy.
Zajebali mu rower.
zabrali mu rower.
Tak.
Witamy w Polsce.
Nie.
<laughs> Ale czajcie to, takiego, chcecie pomóc. Nie macie czasu nic. Wracacie, nie macie roweru.
No, trzeba wtedy kupić bilet komunikacji miejskiej.
Kozioł transport.
Akurat za darmo jest teraz.
Tfu, jak za darmo.
No, MPK.
No, MPK to nie kozioł transport.
No nie. Ale no nie wydaje mi się, że do Złotoryi jechał tym rowerem.
Ale to było w Legnicy.
To było w Legnicy.
No to na pewno jechał do Złotoryi.
<laughs> O chuj chodzi, ty.
Na pewno.
Bo gdzie mógł indziej jechać?
Nie wiem, może się szukał na dni w Legnicy, które teraz są.
Że Michał Turzyniecki?
Właśnie.
Zajebali mu rower?
Nie, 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 nie.
<laughs> Bo ratował pieski.
O co ci chodzi?
Ale to było... <laughs>
Co sądzicie o adopcji psów?
Ja generalnie wiecie co?
Ale...
Może nie wiecie, pewnie nie wiecie, ale mój pies, jak ma ten pysk taki, nie?
No pewnie nie. No.
To mu zaczęły wyrastać, już ma takiego jednego guza i wygląda jak nosorożec mój pies.
No i on umrze.
No.
I on to już jest pewne, że mój piesek umrze, bo każde pieski umierają, niestety.
No.
Ale chyba adoptuję pieska ze schroniska, takiego małego.
Nie, ja bym kupił takiego za 12 tysięcy z rodowodem. Takiego malutkiego, co żyje pół roku.
Znaczy, ja nie mam psa, ja mam kota, ale nie ze schroniska.
No. Szacunek.
I on się powiesił raz, ale to... <laughs> To kiedy indziej.
To na inny odcinek, tak?
Na inny. To jest taki testowy.
Tak.
Bo to długa, długa historia.
Długa historia.
Chyba, nie wiem.
No, bo od urodzenia bym musiał opowiadać.
Oglądaliście w niedzielę wyścig Formuły 1?
Nie.
Nie oglądaliście pewnie.
Nie.
No nie, ale ty oglądałeś, prawda?
Bardzo Tak.
Opowiedz coś, co tam było.
Wyścig był to bardzo ciekawy, bo
Wyścig był to bardzo ciekawy, no.
McLareny zaszokowały. W kwalifikacjach zdobyły piąte i szóste miejsce. Lando Norris był piąty, Carlos Sainz szósty. Wyścig potoczył się tak, jak wszyscy spodziewali się, czyli Vettel, który wystartował z siódmego miejsca, no awansował aż tam na miejsce przed McLareny, ponieważ było to tak, że no po prostu tempo wyścigowe Ferrari było większe niż tempo wyścigowe McLarena.
Nie wiem wody.
No i generalnie też Norrisowi zepsuło się auto w hydraulice, hydraulika mu się zepsuła i no na ostatnim okrążeniu stracił aż 3 miejsca i w rezultacie z piątego miejsca skończył aż 10.
No mów, mów.
I było to dla mnie wielkie rozczarowanie, ponieważ lubię Lando Norrisa.
Ale gorąco.
No, Landa Rory. Landa Rory. <laughs> Fajny. Lubię, też se pojeździć.
A wiesz ile on ma lat?
Nie wiem.
19.
Ta? To prawie tyle co my.
Wow, to tyle co Lil Pump.
Zaprośmy go na WOŚkę.
Tyle co Lil Pump. Lil Pump.
Zaprośmy go na WOŚkę.
A jeśli...
Nie.
Ej, bo w sumie jak o muzyce to może nie wiecie, kto album roku dostał Double XL-a.
Kto?
Ale w Ameryce?
W Ameryce album roku.
W Ameryce?
Double XL-a kto album roku dostał?
Zgaduję, że Lil Pump?
No właśnie nie.
Nie?
Ani nie Lil Pump, ani nie Drake, ani nawet Eminem.
Lalum.
To kto mógł dostać? Poczekaj, no.
Powiem, że to jest płeć żeńska.
Nie, nie mów, że Bad Wabi.
Nie, no ona ma 16 lat.
Nicki
Nie
No i co?
Minaj?
Nie mogłaby?
mogłaby jeszcze odebrać nagrody.
A.
Nie no, mogłaby raczej.
No to czekaj, żeńska?
Żeńska?
Nicki Minaj?
No nie.
Nie Nicki Minaj?
Nie.
Billie Eilish. <laughs> Nie, Billie.
Nie!
Nie, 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 bo to Double XL to jest bardziej rapowy, tak? Album roku rapowy.
A.
I to jest płeć żeńska.
Kobieta?
Tryhardem jest, czarnoskóra.
Niger? Niger?
Nie.
Nie, demonetization.
Poczekaj.
Nie czarnuchy, takie jest. A wy w ogóle wiesz, że czarnuchy to dobra, no.
Nie wiem.
Czarnuchy to są takie robaki.
No wiem, no.
<laughs> Naprawdę.
Niger to robak.
Zostawimy link do Wikipedii do czarnuchów.
Patrzyłem się tam, bo myślałem, że tam się nagrywa, tam się nagrywa.
Ja też. Ale to czekaj, <laughs> dobra, to powiedz, zgadujcie, no mało jest żeńskich takich znanych.
Bo tam siebie widzę po prostu. Ale ja nie znam kompletnie, ja w ogóle amerykańskiej sceny nie słucham prawie.
Ale no, żeńska, jest mało, jest. Powiedzieliście dwie takie bardziej popularne, ale jest jeszcze jedna popularniejsza, która właśnie zyskała rapowy album roku.
Kurwa, Beyoncé.
Double XL-a. Nie.
A miała z kimś fita? Z takim większym?
Z Tekashi miała fita, z Drake, no z każdym praktycznie większym miała fita.
No to ja wiem kto, ale ja nie wiem, jak ona się nazywa.
To opisz jej wygląd.
Kurwa, no na klipach ją widziałeś pewnie.
Powiem tak, na Cardi B.
Cardi B, dokładnie tak.
I ona zyskała album roku.
Dlaczego? Co ona w ogóle album wydała?
No niby znaczy ja nie słyszałem <laughs> jeszcze go, ale myślałem, że jakiś Drake zgarnie, bo ten w sumie Drake miał kozak płytę też, taki Scorpion ona się nazywała.
Ja też nie. Też prawda.
I myślałem, że to Drake albo Eminem, bo Eminem też zaskoczył.
No ja myślałem, że 6ix9ine, bo 6ix9ine jest najlepszy, ale no.
Ale 6ix9ine teraz jest w więzieniu, to nie wiem, czy Double X nie chciałby go, wiesz, jakby promować.
Dlaczego?
Nie wiem.
6ix9ine dobry ziomek.
Ja myślę, że to... No ale Cardi B to zyskała.
Dlaczego Cardi B? Kto to w ogóle jest?
Nie wiem, wiecie jak...
W sensie, no ja wiem, ale kto to kurwa jest?
No, Cardi B? A... Nie wiem, on to chyba ta, co ma taką historię taką, co z... Started on the bottom, now we here. <laughs> Wiesz, o co chodzi.
O i teraz trzeba będzie muzykę podlinkować.
Tak. No to Cardi B zyskała sobie płytę.
Cardi B.
A Lil Nas X robi kolejne remiksy Old Town Road.
Ta, na TikToku będą kolejne.
Nie, ale akurat wydał teraz dwie nowe. Pani, chyba Panini, tak, ona się tak nazywa i jest, powiem ci, że nawet fajne jest to.
Płyta czy piosenka?
Piosenka płytę zapowiedział.
Piosenka Panini. Nie słuchałem, nie wiem.
I z Rihanną chyba będzie miał fita nawet na płycie.
Panini to takie karty były.
Panini to ja od Żabsona tylko znam.
Zbieraliście te karty Panini z piłkarzami?
Zbierałem, ja mam jeszcze album.
To były Panini?
To
Tak, to był Panini.
To mam, kurde.
Panini.
Ja jeszcze zbierałem to.
A
Pamiętam, jak mieliśmy 15 lat.
ja pamiętam, jak
Nie, to nie było...
Sorry, 13.
mieliśmy 14 lat.
Nie, ja pamiętam, ja takie do mamy, mamo, mamo, daj mi tak, ile tego one kosztowało, 3,20 kosztowały?
Nie mam pojęcia.
Nie dwa ziko później?
No coś koło te... Albo 2 ziko, no właśnie, mamo, mamo, daj 2 złote, a po co ci?
Tak mi się wydaje, że dwa ziko.
Ja chcę karty zbierać, mamo, ja zostanę kolekcjonerem. Kiedyś to będzie dużo warte.
No też tak mówiłem.
Wiecie, ile to jest teraz warte?
Nic.
No dużo, dużo.
No nic.
Nie no, czasami widziałem całe klasery po 150.
Znaczy, ja mam jeszcze...
No i dostałeś na komunię wyzbierany <laughs> album kart Panini. Jak się z tym czujesz?
Yeah.
Jesteś kolekcjonerem.
Kiedyś może być to naprawdę warte.
Babcia kupiła ci cały album kart Panini.
No dosłownie.
Znaczy ja mam takie tasosy, co w snakach były, Mr. Snaki, z gladiatorami i z tymi upierami.
A to w Czokapikach też były jakieś tam te.
Ale nie, ale ja mówię o tych jeszcze starszych z Mr. Snaki. I one się tak, ja pamiętam, ja zawsze walczyłem, tylko że zawsze się bałem i nie na Zachę graliśmy, nie graliśmy na Zachę. Się brało takie, pokażę na szyszkach, może to będzie dobre.
Okej.
Jak to macie szyszki, i się kładło tak, jedna na drugą kartę i się odbijało tak.
Ła, kurwa.
No, bez kitu.
I która spadnie na wierzch, czyli na kartę, gdzie jest obrazek, ten wygrywał, a jeśli był remis, to jeszcze raz.
Ta wygrywa.
I aż tak ktoś to wygrał. Raz zagrałem na Zachę i straciłem i nie chciałem już.
Powiem tak jeszcze odnośnie kart Panini. Byłem kiedyś u Kaliciaka.
Tak.
Pozdrawiam ciebie. Na pewno to oglądasz, na pewno.
Jeśli oglądasz, <laughs> oglądasz. Worldwide.
I był taki tam jego kolega. Nie pozdrawiam, Arkadiusza Wąsiela.
Tak.
I Kaliciak, pamiętam, miał, jak źle mówię, to mnie popraw w komentarzu. Miał Ronaldo, nie tą zwykłą wersję, nie tą lepszą, tylko tą taką super.
A ja taką to się odblaskowa? A co, dawałeś pod światło.
Taka połyskowa taka.
Tak, tak.
Tak, chyba tak było.
No, no, Ronaldo.
I przyjechał Wąsiel. I
No, mów.
chcieliśmy właśnie z Wąsielem zabrać Bartkowi tą kartę i potem ją sprzedać i się podzielić, co nie?
Ale z ciebie sowizdrzał.
Ale skończyło się tak, że zabraliśmy mu tamtego Ronaldo i włożyliśmy mu innego Ronaldo.
No. Sorry.
Ale z ciebie sowizdrzał.
Kto?
Sowizdrzał. I z Arka też.
Co wystrzał?
Sowizdrzał to jest dawno określenie na prankster.
A, pranksterzy.
Nie, może skojarzysz, później ci podlinkuję tam. Na dole też zostawię o Krzysztofku.
Au! Nie znam.
I bym musiał włączyć na telefonie przeczytać, bo to jest piękne, <laughs> naprawdę co on robił.
O Krzysztofku? A długie?
Proszę, puść to. Jest długie, ale warte.
Dobra, zostaw ten telefon.
Nie te.
To wyłączy.
No po co?
To się wyłączyło już samo.
A więc Krzysztofek. Skąd on jest? <laughs> Raciborski kpiarz i sowizdrzał.
Co wystrzał? Tak zwany prankster.
Pierwsza znana anegdota. Powiem tak o. Opowiada o tym, jak odmówił czyszczenia <laughs> granatu w fabryce, w której był zatrudniony. Zażądał wówczas rękawic do wykonywania tej czynności i poszedł do domu. Na wezwanie do powrotu odpowiadał listami, w których znieważył <laughs> cesarza Wilhelma, za co trafił na rok do więzienia.
Wilhelmiego. No.
Kiedy z kolei władze miejskie zakazały łowienia ryb w Odrze, z mostu poszedł na most z wędką, zatrzymany przez funkcjonariuszy, oświadczył, że nie łowi ryb, a jedynie ocala zawieszoną na wędce śledzia. Innym razem wybrał się na targ i zaczął sprzedawać śledzie, które reklamował, krzycząc zdanie Ein Hering so fett wie Göring für 25 Pfennig. Śledź gruby jak Gryniś po 25 fenigów. Trafił wówczas do więzienia na 2 tygodnie, <laughs> a po powrocie znów udał się na targ, by sprzedawać śledzie. Tym razem mówił, że śledzie, które handluje, są tak grube jak 2 tygodnie temu. <laughs>
Ja pierdolę.
A który to był rok?
Okupacja. <laughs> Spokojnie. Pewnego dnia, w czasie plebiscytu, rozniósł komunikat mówiący o tym, iż nocą zostanie wysadzony most. <laughs> Anonimowe ostrzeżenie potraktowano bardzo poważnie, gdyż w tamtych czasach rzeczywiście doszło do kilku wysadzeń mostów. Stacjonujących w mieście oddziały włoskie, chcąc zapobiec incydentowi, wzięły ówczesnego nadburmistrza Westrama oraz syndykta Lytchge jako zakładników i <laughs> nałożyły na miasto wysoką kontrybucję. Tymczasem rankiem następnego dnia na moście zjawił się Krzysztofek, polewający go wodą z konewki, gdyż słowo sprenken użyte w komunikacie oznacza zarówno wysadzenie, jak i polewanie.
Wow. <laughs> Dawid Dubiel.
Kiedy po kilku miesiącach niepłacenia czynszu miał zostać wyeksmitowany, obwieścił Christoph ist ausgezogen. <laughs> Christoph się wyprowadził. Kiedy jednak właściciel kamienicy wszedł do mieszkania, zastał tam nagiego Krzysztofka. <laughs> Dowcip polegał na grze słów, gdyż ausgezogen znaczy również rozebrany.
Nie.
Przepraszam, ale przestań, przestań już, bo się zesram.
<laughs> Są lepsze.
To czytaj.
I tego dnia wypatrywał w biurze rzeczy znalezionych. Ile płacą za znalezioną rzecz? Na pytanie, co znalazł, odpowiedział, że pracę i że chciał ją oddać. No to takie na miarę dubiela, tak?
Taki żarcik.
Kolejna anegdota związana jest z zakładem karnym, do którego często trafiał. Pewnego razu, wychodząc z niego, domagał się widzenia z dyrektorem. Spotkawszy się z nim, poskarżył się na brak srebrnego zegarka. Odpowiedziano mu, że nigdy nie miał żadnego zegarka. Na co odpowiedział, że wychodzi stąd po raz 25, obchodzi więc srebrny jubileusz i należy mu się srebrny zegarek. Miał on także w zwyczaju w dniu swoich urodzin wybierać się z taczką pełną kwiatów i obdarować nimi napotkanych przechodniów. On był dobrym człowiekiem w sumie.
No taki wiesz, Stu, Dawid Dubiel, hehe, dzisiaj porozdajemy parę rzeczy.
On powinien zostać patronem pranków, ale to nie jest koniec, bo najlepsze są... Ale teraz jest ostatni wybryk.
Akademia pana, jak się pan nazywa, Krzysztofek? Akademia pana Krzysztofa.
No.
Ale to jest ostatni. Ostatni wybryk Krzysztofka <laughs> skończył się dla niego tragicznie. <laughs>
To znaczy, że Krzysztof nie żyje.
No, spokojnie. Stając naprzeciwko wystawionego w oknie księgarni portretu Adolfa Hitlera, zawołał: ty nie możesz tu być. Ty nie możesz tu być, bo ja cię kupię. <laughs> Za ten występek został zesłany do obozu koncentracyjnego. <laughs> Skąd już nie powrócił. Ponoć będąc jeszcze w obozie wysłał listy, w których opisywał dowcipy, jakich tam dokonywał. W obozie koncentracyjnym.
Dzisiaj prank pod prysznicem.